Najpierw eliminacje prowadzone były w świetlicach T P D, w których wyłoniono najlepsze czteroosobowe drużyny. Następnie w pracowni kulinarnej w zespole szkół numer jeden w Koszalinie odbył się finał konkursu T P D gotuje. Zadaniem uczestników było wykonanie deseru. Mieli na to sześćdziesiąt minut. Produkty wybierali sami z przygotowanej spiżarni.
Było kilka kryteriów, które braliśmy pod uwagę. Po pierwsze, organizacja pracowników pracy zespołowej. Czy współpracują ze sobą, jak współpracują, jaka jest ta komunikacja. Drugim elementem jest pomysłowość i kreatywność oraz czy jaki będzie, jaki był sposób wykorzystania narzędzi, bo można deser po prostu podać z gotowych komponentów, a można się wysilić i wybrać produkty, które trzeba przetworzyć, podpiec, zmiksować, zblendować.
Liczył się oczywiście także smak i prezentacja deseru. Uczestnikami konkursu mogły być osoby w wieku od sześciu do siedemnastu lat. Rywalizacja do ostatniej minuty była zacięta, widać było współpracę, zaangażowanie i ciekawe pomysły.
Mamy plan zrobić japońskie takie pancake'i, jakby takie puszyste, takie, no dobre pancake'i.
Na co będziecie zwracali uwagę, przygotowując deser?
No, żeby głównie pancake'i wyszły dobrze i żeby, i żeby dobrze jakoś dekoracja wyszła z tego.
Mamy w planie zrobić tiramisu, yy, wieloowocowe, żeby przełamać też niektóre smaki. Jest to jeden z prostszych przepisów, jednak te wszystkie dodatki jednak jakby zmieniają, że tak inaczej smakuje, że tak powiem.
Robimy naleśniki w naszym stylu. Będzie do tego, będzie można posmakować, spróbować smoothie truskawkowego, nadziane rurki bitą, śmieta, bitą śmietaną.
Nagrodą w konkursie była wycieczka do Warszawy ze zwiedzaniem najważniejszych miejsc w stolicy, a także warsztaty w pracowni Żółtego Talerzyka Fundacji Kulczyk. Na koniec okazało się, że wszystkie drużyny są zwycięskie i wezmą udział we wspomnianym wydarzeniu.